Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
To było właśnie na moim Facebooku.
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah!
<laughs> Dokładnie.
I'm the king of the world!
Lubię taką piosenkę.
Let's go.
Chciałem tak tańczyć, yeah.
Did he fucking pass out? Hold the door! Yo, Jason, get in, get in!
<laughs> Siemaneczko, witam was w nowej grze o nazwie, no, już wiecie, poznajecie? Far Cry 3, dokładnie tak. Zaczniemy sobie nową grę, save pierwszy. Tak, save pierwszy, a co tam? Tak, a co tam? Survival Adventure Warrior. A Survival, okej. Wiem, tak, pewnie będziecie pisać w komentarzach, a bo nowa seria, bo to, bo tamto. Ale no, gry się szybko nudzą, no przepraszam, nie skończę jednej serii, jak mi się znudziła gra, no. To znaczy Minecraft mi się tak nie znudził, w CS gram, ale nie mogę nagrywać. W LoL tak samo, mogę nagrać teraz MMA, no wiecie, Rankeda, albo coś. Ale no, mam brązę 3, słaby jest, nie wiem, czy ktoś by chciał to oglądać.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
To było właśnie na moim Facebooku.
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah!
<laughs> Dokładnie.
I'm the king of the world!
Lubię taką piosenkę.
Let's go.
Chciałem tak tańczyć, yeah.
Did he fucking pass out? Hold the door! Yo, Jason, get in, get in! They're crazy, Jay! I learned from the best!
<laughs>
Yeah!
You must think you're crazy, huh?
No.
Jumping out of airplanes. Flying.
Dokładnie tak. Sen się skończył.
That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone.
Kurwa, gdzie my jesteśmy? W jakiejś klatce. Murzyn nas trzyma.
What do we have here?
A?
Grants.
And Jason. From California, huh? Huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
Ale ma jajka, patrzcie na to. O jeszcze.
Because you two white boys, you look very expensive. And that's cool because I like expensive things.
Cześć kolega.
I'm sorry, what did you say?
Dadas.
What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there,
Szalony zjeb. Ale ma włosy na klacie. O, patrzcie.
way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger.
Oh yeah, nóżki, nóżki. No tak, ja rozumiem, no.
But hermano, down here,
A, jakiś piasek tutaj, pobrudź sobie rączki, dziewczynko. Uważaj lepiej, co? No i idź. Dobra, weź, zamknij ryj, nie chcę cię patrzeć. Idź, idź. O, ładna klatka. Co? Co się gapisz?
<laughs> it's okay.
Co się gapisz?
I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, moi,
Dobra, weź. Popatrzcie sobie na buty, mam ładne buty.
your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Wypierdalaj was. O, was się nazywasz?
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the reject.
Jakieś murzyny tutaj. Idź stąd.
I just look at you two pieces of fucks are more entertaining than your friends.
Masz fajny tyłek, ale idź, papa. Cześć.
Ta-ta.
Buźka na drogę.
Bye-bye.
Yeah.
I get you every fucking time.
<laughs> Wyrypał się na swojego downa. Nie no, down jakiś. Co? Co zrobisz? A, rozwiążesz się? Jakieś helikoptery w tle widzę tutaj, kurde, no, będziemy się bili na jakieś bronie, ale na łapki. Cześć, skarbie. O, ła, skręciłeś mi kark, szmato. Zajebić. Dobra, gramy. Yeah. Czas się rozgrzać. <clears throat> Widzę, że w ryj trochę dostał, bo ma obitą twarz.
Hey, over here!
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Holy fuck, he's dead.
Zajebiście. Dobry jest koleś. <laughs> Jeszcze go z buta. Dobra, jak się chodzi? Ja chcę chodzić. Halo, włazę? Strzałki? Nie wiem. Ej, fajny. Ej, koleś. Weź go do klatki sobie. Ej, o. A, mamy iść, okej. Ja chcę Oh yeah.
Jay, you okay?
Jest okej. O. Okej. Okej. Spierdalamy. Koleś, poczekaj. O, świnie mają. Świnia. O, zna mój język. <laughs> Prosiaki. Ej, chodź tu, szmato.
Crouch down.
Dobra, dobra, git, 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 git. Wait. Jakiś tutaj tutorial jest, ale nie. Jest za głośno. Audio. O, appli. Okej, gramy.
Stop.
Gówniane psy. <gasps> Świnie.
Stay quiet.
Jebać świnie. He, fuck. Ale mu powiedziałem, nie? <laughs> Dobra, trzeba... O, schodek. 1, 2, 3, 4. Dobra, git. Szmaty jakieś, walcz. O, bagaże nawet. Tutaj waz. Ja też chcę broń. Halo.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone too.
O, mapa. Zapalniczkę, wezmę sobie tablet. Wszystko sobie wezmę. Pff, jak kraść, to kraść. Easy.
Keep moving.
No, są kury tu są nawet.
Hold up. Damn, we need to get him out of our way.
Kici, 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 kici. Chodź tu, kici, kici.
Throw a rock over there.
Kurwa. Te.
Hi.
Spierdolę, ej, idź.
Let's move.
Ale parkierę. Serpista jesteś, koleś, kocham cię.
Oh God, I can't do this, Grant.
Jest.
Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Ale ma ładne oczy niebieskie jak ja.
So pull it together.
Kurwa.
Okay?
<clears throat>
Okay. I'm sorry.
Dobra. To jest mój ziomek. Znam go. To nazywa się... Szmato, chcieliś mnie zabić, tak? O, rób tak dalej. Czekaj na mnie. Stary, ej.
Oh my gosh.
O fuck. Ej, ja też chcę tam. O, spację.
O marihuana.
Quick. Hide in the plants.
Marihuana.
We have to get past him. Throw a rock there. All right. Let's go.
Let's go. Nie, zblokowałem się marihuana. Stój. Kurwa. I chuj. Ja pierdolę. Mówię stój, kurwa. Ja jebę. Ja pierdolę. Co za szmata, kurwa, mi uciekła. No dobra, no. Niech się ładuje. Zagram od nowa, kurwa. Ja pierdolę, znowu, kurwa, w klatce pewnie. A nie, jednak nie. Dobra, keep moving. Dobra, wiem co robić. Tam rzucę kamień, będzie git. Dobra, już mogę rzucać. Dobra, stary, ej, tu jestem. Patrz na mnie. Oślepłeś?
Damn. We need to get him out of our way.
Niżej trochę tą ręką.
Throw a rock over there.
Dobra, easy. Kamień. Żryjcie. Dobra, idziemy stąd.
Hide. Let's move.
Idziemy, idziemy. Podnieś to, weź tam, weź. No dawaj, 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 bo ja chcę wbić. No, dobra. Git jest. Git. O, tu mnie koleś. Dobra, tutaj weźmiemy mapę. Tak, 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 dobra, halo.
Jay, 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 look at me.
Zamknij ryja, ja chcę tu przyłączyć.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Super. No to pograliśmy, no fajnie, nie?
So pull it together.
No fajne rzeczy, wiem, wiem, dobra, koleś, ryj.
Okay? Okay. Sorry.
No. Też cię kocham, dobra, dawaj tą mapę. Nie, to nie tu, kurwa, chuj, no, cześć. Dobra, tu się wspinamy, to będą strzelać. Cześć ludzie, tu jest hej. Dobra, sorry, coś. What? No, strzelają sobie. A tam są ludzie. Aha, aha.
Quick. Hide in the plants.
Jej. Mogę wstać? Hello. <laughs> Fajnie nawet.
We have to get past him.
Okej, tutaj przegraliśmy.
Throw a rock there.
Dobra, teraz się nie zblokuję.
Let's go.
Dobra, idę za tobą, idę, idę, idę. Stary, nie zblokowałem się. Jest git, jest git. Nie widzieli mnie.
It's our way out.
No stary, poczekaj na mnie. Oje, auta mają. Ej, bo ja pierdolę, oni są ślepi. No tak się na mnie patrzy, nie? No, szmaty jakieś. No, fajnie. Mogę wstać? A to się nie da. Cześć. Nie, nie, nie. Fuck. Wstał mi pedał. Easy. Yeah. Oh. Mapa na oponie?
Where are we?
Mhm.
I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Obiecałem, że będę...
Does it say where Riley is?
Okej, dobra, coś tam.
We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home.
Nie.
No! Stay with me, Grant! Please, don't die!
Nie umieraj.
Hold on, Grant, hold on!
Nie. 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 Nie.
Grant! Grant!
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I will.
Ja pierdolę.
Fucking death! Get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Dobra, pierdolę, to ja uciekam. Kurwa, Nie. Wypierdalaj. Kurwa. Don't shoot me. Jebany kurwa downy. Pojebani kurwa. Dobra, spacja, jump, yeah. Kurwa, zajebał mi brata, czy tam kurwa kuzyna, ja jebę. Uff, przejebane. Chuj. Przeżyłem? Przeżyłem. Zemdlało mi się lekko. Tu jakieś auta, helikoptery. Nie, to był helikopter, okej.
I gotta get out of here.
A. Ja pierdzielę, nie wiem. O ty, nie, nie. Ej, ja chcę żyć. No wyjdźcie stąd, no halo. Wypierdalać z... Au. Ej, halo. Ja chcę żyć, ja chcę żyć. Podskoczę sobie nawet. Pierdolę, dawaj, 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 dawaj. Żyję, żyję.
Żyję, kurwa. Przeżyję, przeżyję. Mamo, mamo. Mamo! Kurwa, sarny, sarny, bierzcie ich, kurwa, nie uciekaj do tyłu, kurwa. Zajeb ich. Kucaj, kucaj. Hej, serce mi bije nawet, ja się wczułem w grę, nie? Ja pierdolę, jaki pojebany. Zajebie cię, kurwa. Nice. Zajebałem cię, szmato, daj ten nóż, to zajebie wszystkich. I chuj, spierdalam dalej. Zajebałem kolesi i spierdalam, no fajnie. Ej, halo, psy. Dobra, co? Kurwa, nie. I chuj, i chuj, i chuj, i chuj. Nie, kurwa. Most się wali po mnie. No i chuj. Popływałem sobie. O, Ubisoft jakiś prezent. A bo to był początek. Pływałem sobie z rybkami, tutaj takie ładne okazy widzimy, o, to była pływająca ręka, tak. Tutaj jakieś kamyczki, trawka nawet. Przepraszam, że ziewam. Halo. Cycki? To jakieś ręce. To jest laska jakaś. No dobra. To jest Far Cry 3. Już przeszedłem grę? Tak szybko. Tak szybko przeszedłem grę? Nie, no co ty, no tak to wysiewam, nie? Szybko grę przeszedłem tak? Nie wiesz. Ogólnie jak byłem święta miałem, bo mi nawet całkiem dobrze. No, całkiem dobrze. Lubię święta wielkanocne. Bo są jajka. Lubię jajka. Soję. Tak, tak. <laughs> Ja mam downa. Ja pierdolę. Okej, jakieś umple, coś tam action, coś tam walić, to. O, jakieś kuki, łuki, coś tam. Wudu, o, wudu, to się wudu nazywa.
Where am I?
Murzynek.
You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for you to tower.
Benek, czy to ty? O, zrobił nam dziarę. Fajna dziara.
It is brave to swim a storm.
Ten też jest w dziarach. Ja chcę więcej dziar. Też mam dziarę? Nie mam dziary.
You have the right to take my life.
O, zabijesz mnie? Uratowałeś mnie, teraz chcesz mnie zabić. Nie no, on ma fajne hobby, nie? Zrobił mi dziarę i teraz zabija. O, ciekawy jest.
I am Dennis.
A fajne miał pierścionki w czaszki.
Laba laba.
<laughs> Laba laba.
I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatau will allow for you to care.
Będę wojownikiem, mówicie? Serio? On się bał zabić kolesia z cipką.
Listen, my little brother.
Zrobimy z niego wojownika.
I need to find my younger brother and 4 other friends.
Come with me.
Rozwalimy go. To znaczy nie go, Wasa, tego wiecie, złego.
So you'll help.
You know you can only help yourself. I am going to free you.
A, zrobię ze mnie wolnego. Okej.
How did I get here?
No ludzie, coś tutaj imprezę robią.
I found you on the beach. Welcome to Amanaki Village. It is something, isn't it, huh?
Ale fajnie. Światełka i tak dalej.
Salamati, Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped this vast camp alive.
Hej, siema. U, cycki.
It's not escape. It's a sign that the battle has turned.
Siemanko, siemanko.
Our people are in need of good news.
So, these are your people?
Siema ludzie.
Calls to the strongest.
Widzę cycki. Idę zaraz do jakiejś laski.
Call to me.
Czy mi zrobi laskę?
The island dwellers, the Rakyat,
O, tamta fajna, no ciekawa. Po lewo.
and I became a member of the tribe.
Gun shop nawet mają. LOL. Specjalnie dla mnie. Uuu, klapki. Fajnie.
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
Będą się ruchać?
Have anyone I choose. But my will is set on one woman.
Dobra, jak ty się nazywasz, Denis?
Yeah.
Uuu.
Cash for weapons.
Hajs mi daje miliony.
You want to save your brother, right?
Dawaj
I've never shot anyone before.
A.
What do they say in America? There's a first time for everything.
On nie strzelał, ja strzelałem, będę strzelał i zabijał wszystkich po kolei. Okej, 60 hajsu, dobra. Ej, zrobisz mi laskę, mam 60 dolarów. Albo ty. Ej. Gdzie te rączki? A? Gdzie z tymi rączkami? Ja pierdolę, pedofilia. Dobra, tutaj macie świnie. Laska. Spierdalaj. Laska. Ja ci powiem tak. Twój chłopak jest do niczego, bo woli się patrzy na świnie, jak ma kołek w dupie. O nie, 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 halo. Ja pierdzielę. Podpaliłem się. No dobra. To powiem ci tak. Twój chłopak jest do niczego, bo patrzy na świnię, jak ma patyk w dupie. Chodź ze mną. O. Pokaż, pokaż cycki. Stanik. O, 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 o. Let us.
Fu, to chłopak, ja pierdzielę, nie, dobra. Idę do gun shopu lepiej. A ty? Co tam? To ja jednak nie chcę, bo tam jest stara baba. Wolę się patrzeć na tego chłopaka. O, bo tu o. Aha, aha, pokaż jeszcze, czekaj, czekaj. No, odsunąć się. Won. Cycuszki, dobra, nie. Dobra. Wal to. Robimy misję. Idziemy do tej starej baby, chociaż nie chcę.
What would you like to buy?
Ja... Daj mi paczkę prezerwatyw. Tak. A, wy tu broń sprzedajecie, no dobra. Sorry, to kupię broń. Jak nie mogę prezerwatyw, kupię broń. Tak, kupię broń. O, kus, o ja wiem, ja grałem w tą grę, ja tą grę przeszedłem. Amunicję też mam kupić, ale nie mam amunicji.
Keep those radio towers online.
Dobra, dzięki, dzięki.
If you don't, I
Follow me, my friend.
And trust me,
Hey, power comes from the jungle, from the island.
Aha, aha.
You must learn the terrain, know where to stand at all times.
Aha, aha.
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
Tak się cieszę, tak się... Uuu, dawaj rambust.
Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But
Stary, dawaj rambusta.
you will learn valuable information from them.
No, ustaw się, bo cię strzelę, mam broń.
The scramblers are at the top.
Mam pistolet.
Each tower covers a limited area.
No, co ty robisz?
Climb them all and you will complete the entire map.
Rambust był. He. Rambust szmatą. He. O, udało nam się. He. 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 Szmato, tak. Idziemy tam się powspinać. Uuu, mogę? Ej, kolega. Kolega? A co ty takie robisz? Ty za mną nie idziesz? Mam iść sam? Ja pierdolę. Ej, weź, bo mam tylko pistolet, ja się boję.
That must be the radio tower.
Dobra, wtedy nie przejdę walić. Pobiegnę naokoło, czemu nie? Kurwa. Go to radio tower. A mam nóż chociaż? Ja chcę nóż. O. Dobra, najgorsze wiedziałem. Węszu.
Wąż z Podlaski. Najgorsza rzecz, co tu się robi. Wspina się. Okej, przejdziemy tutaj bokiem. Halo, halo, bok, bok, bok. Drabinką na górę, pyk, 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 ładnie, ładnie. O, widoki. Ale ładne. Piksele. Super. Już mam komputer z dupy i to wygląda jak gówno. No dobra.
Don't look down.
Don't look down? A, okej, dlatego. To ma się bać. O, skrzynka. Dawaj. Diament. Jak Minecraft. Zrobiłem sobie seta. Ja tak wysoko nigdy nie byłem. O, tam jakieś... się coś tam pali. Okej, jakiś Joker Play Card. Dziurka, ale nie, nie. O, mam nóż. To dorwiemy, tak, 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 to naciśniemy, pyk, pyk. Easy. Ja nie zrobię, jak ja zrobię. O, kościół nawet znalazłem. Czyli to są wieże, które nam pokazują, co się dzieje na świecie. Dobra. Myślę, że to koniec tego odcinka. Zrobiłem pierwszą misję z wieżą. O nie, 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 nie. O. O, okej. No, mamy pierwszą misję z wieżą. No to koniec tego odcinka. Dziękuję. Do zobaczenia.
Nice ride, huh?
Cześć.
Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your stay here. Don't look out, you're gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening.